To jest myśl, którą synod chce nam wszystkim jakoś zadać, podpowiedzieć. Żeby w pełni spotkać Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, potrzebujemy siebie wzajemnie. I to do tego spotkania dochodzi we wspólnocie. Równa godność wszystkich bierze się ze chrztu. I ta równa godność oznacza też współodpowiedzialność za Kościół, za, mis- za misję Kościoła. Synodalność ma sens o tyle, o ile temu służy. To jest właściwie przez wszystkie lata trwania tego synodu podkreśla się w każdym dokumencie, że synodalność nie jest celem samym w sobie, tylko że ma służyć misji. Ale misja rodzi się najpierw ze spotkania zmartwychwstałego Pana. Jeśli się tę perspektywę wyrzuci, no to wtedy zostaniemy przy synodzie o synodalności jako, nie wiem, sporze o władzę, o kompetencje w Kościele. No ale to będzie rozejście się z tym synodem, bo on nie był na ten temat.